Witajcie serdecznie. Z racji tego, że ostatnio poszerzałem schody, to Wam mogę pokazać, jak to wygląda. Tak wygląda zbity szalunek. W środku jest zrobione zbrojenie. Tutaj też powinienem jeszcze je zrobić. Każdy schód ma wypuszczony kabel. Ponumerowane są też tak samo kable i każdy też stopień. Po co to zrobiłem? Po to to zrobiłem, aby oświetlenie tych schodów było kaskadowe. Inaczej mówiąc, wchodząc do góry, każdy stopień przed Tobą powinien w odpowiedni sposób się zaświecać. Fajny bajer. Wiem, że pewnie tylko na krótko go będę używał, ale pomyślałem, że mogę sobie takie coś zrobić, ponieważ nie jest to jakieś wielkie, wielka rzecz. No i mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądało. Dlaczego poszerzam w ogóle schody? Ponieważ normalnie schody te starego typu miały tylko 80 cm. Teraz po szalunku mają 97. Chciałem po prostu, żeby były szersze i można było po prostu normalnie po nich wchodzić. Ta pusta przestrzeń, która jest tutaj, to tutaj będzie założona potem w przyszłości barierka, poręcz. Będzie robiona do czoła. Teraz tak, jak to wygląda w środku? W środku wygląda tak. Tu akurat jest wpuszczony peszel i kable żelowane wypuszczone w każdym ze stopni. W każdym z tym stopniu będą puszczone paski LED. Jeden, drugi, trzeci, kolejny, następny. I teraz tak, same schody, jak widać, są zbrojone prętem ósemką i dziesiątką. Takie pręty miałem, to zrobiłem. Tu jest to zamontowane na kotwie chemicznej. Każdy jeden stopień ma wpakowaną kotwę chemiczną, która została po prostu tutaj przewiercona, wciśnięta i ma to trzymać. W niektórych miejscach to skręcałem, a w niektórych miejscach to tak samo znaczy nawet nie wierciłem, tylko po prostu spawałem. Wiem, że spawać zbrojenia się nie powinno, ale co któryś punkt po prostu szczepiłem, żeby to jakokolwiek się trzymało. Wydaje mi się, że schody będą fajne. Czemu je zrobiłem? To tak jak powiedziałem, powód tego był jeden, bo one były za małe. Jak widać, stare się kończyły, <clears throat> już Wam tutaj to pokażę. Stare się kończyły w taki sposób, łatwo to zobaczyć. No a nowe są poszerzone tutaj. Ten stopień duży to jest taki wspocznik, musiałem go zrobić jakkolwiek to ogarnąć. No i schody to jest jeden stopień, drugi, trzeci. Te kable jeszcze tutaj sobie muszę wpuścić. Tu brakło mi akurat żelowanej skrętki, więc wpuściłem zwykłą szarą, dlatego też tam widzieliście peszel. W większości pozostałych przypadków, tak jak mówię, są zamontowane tutaj żelowane skrętki. Nie wiem, czy to dobrze myślę, bo będę to musiał ukrywać, czy nie lepiej by dać było tutaj puszkę, ale jak znowu dam puszkę, ta puszka tutaj zostanie, trzeba będzie to ukrywać. Zostawię tak kabel, to potem jakoś go będę musiał tu połączyć i wsadzić po prostu w zabudowę tego stopnia, na przykład drewnianą, jak będzie pasek LED, no to tutaj się to polutuje i trzeba będzie tutaj to schować.
W każdym miejscu też jest zostawione odnośnie schodów miejsce, pusta przestrzeń, bo jak będę montował od czoła, będzie montowana od czołka, od czoła bariera, to żeby po prostu ona nie trafiła, jak widać, żeby nie trafiła po prostu w kable, tak? Mam nadzieję, że te schody będą wytrzymałe, jakoś fajnie się będą prezentować, a wydaje mi się, że w starym budownictwie rozsądniej było to tak po prostu zrobić, niż burzyć schody i robić je od nowa. Pozostaje teraz to, tak jak powiedziałem, zaszołować, no i zobaczymy, jak się to po fakcie będzie prezentowało. Odnośnie jeszcze jednej kwestii, właściwie też najważniejszej, jeżeli ktoś by sobie robił takie oświetlenie schodów, to tak, <clears throat> ja robiłem z tej strony z jednego powodu, nie z tamtej, ponieważ tutaj mają już otynkowaną ścianę, to jest cegła, źle się w tym wierci. Z drugiej strony mniej więcej na tamtej wysokości idzie mi kabel. No i musiałbym to sznitować, tam by mi to przeszkadzało, a kabel idzie od te, tu jest puszka, idzie tak, idzie tak, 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 i leci tam, wchodzi za pomieszczenie. Druga rzecz, nie chciałem tych stopni osłabiać, bo <clears throat> ja to tak sobie myślę, że wszystkie te kable sobie wypuszczę tutaj, zamontuję skrzynkę, ta skrzynka będzie tutaj zabudowana, tu będzie sterownik do tych LEDów, do tego oświetlenia kaskadowego. O co chodzi? Dlaczego tych kabli jest tutaj tyle? A mianowicie dlatego, że jeżeli te stopnie mają się po kolei, załóżmy, zapalać, już nawet nie mówię na czujkę ruchu, ale gdyby się musiały zapalać, załóżmy, w sensie kaskadowo takim, że wchodzi tylko w jedną czujkę ruchu i potem dreptamy sobie do góry. Wiadomo, one się potem po sekundzie będą zapalać, ale jak się ktoś zatrzyma, to i tak światło pójdzie dalej. Czemu tych kabli jest tyle? Czemu tych kabli jest tutaj tyle? Ponieważ jest zostawione ucho, następne tu się jedna część kończy. Jest skrętka, więc z każdej z tej skrętki wykorzystam, załóżmy, jedną parę, resztę polutuję, puszczam dalej, resztę polutuję, puszczam dalej. Do takiej jednej magistrali zostawiam sobie dwie żyły zapasu, pozostałe 6 żył sobie ustawiam na 3 stopnie. To jest, można by powiedzieć, jedna magistrala. Tu leci druga magistrala, tam leci trzecia magistrala. Co jeszcze mógłbym powiedzieć na temat takich schodów? Czemu to tak jest zrobione? Nieraz jak widziałem w schematach sprzedawanych, czy nawet nie sprzedawanych, tylko załóżmy w tych sterownikach, które są sprzedawane właśnie odnośnie takiego oświetlenia schodowego, to z każdego stopnia ciągną po jednym przewodzie. No ale jakbyście sobie tutaj te policzyli te stopnie, tych stopni tu jest około 15, dokładnie 15, to co, musiałbym 15 kabli puszczać w tej wnęce, albo 15 kabli sznitować, co by ten każdy kabel był do oświetlenia kaskadowego. Stwierdziłem, że rozsądniej to jest zrobić na skrętce I załóżmy, tak jak mówię, z jednej skrętki puszczamy trzy schody, dwie kable zostawiamy sobie jako zapas. Potem drugi kabel też trzy schody, dwa sobie zostawiamy jako zapas. Dlatego też tych kabli tutaj tych kabli idzie o wiele mniej, idzie ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć kabli. <clears throat> Jeszcze jedna kwestia najważniejsza. Tutaj na dole muszę sobie to wrzucić. Ten jeden kabel to sobie specjalnie zostawiłem, tak jak mówię, pod czujkę ruchu. Wiem, że z tymi czujkami ruchu w takim oświetleniu kaskadowym nieraz jest problem, ponieważ one albo się coś zaświeci, albo ktoś będzie szedł dalej tam i po prostu te schody się będą same zaświecać, nawet jak ktoś by tak przechodził, prawda, w tą stronę. I teraz tak, zastanawiam się właśnie, czy nie dawać jakiegoś czujnika zbliżeniowego, czujnika ultradźwiękowego, no nie wiem, no najlepiej byłoby, jakby te schody każdy miały czujnik tensometryczny, to wchodzisz i załóżmy następny schód się przed tobą zapala. No nie jest to takie łatwe rozwiązanie, jest dużo zabawy. Wydaje mi się, że jak zastosuję tutaj czujkę ruchu, drugą czujkę ruchu tu i trzecią tam, to chociaż teoretycznie uda mi się tak zrobić, że jak będę wchodził po tych schodach, to te schody się po kolei będą zapalać. Tutaj się nie zapalą dalej, dopóki tu nie wejdę. No i dopiero potem końcówka się zapali tam. Zobaczymy, jaki tego będzie efekt, chociaż po części uda mi się na takim kaskadowym oświetleniu zrobić imitację tego, że wchodzę po każdym schodzie i on się tam, załóżmy, sekundę przede mną zapala. Tylko tak jak mówię, dając tą czujkę tutaj, no to chociaż jak się tu zatrzymam, to się ta reszta nie zapali. Wydaje mi się, że jak to zrobię, będzie to fajnie wyglądać. Zobaczymy. Jest to gadżet, nie każdemu jest to potrzebne, bo jeżeli, tak jak mówię, jeżeli ktoś by potrzebował sobie taśmy LED zrobić pyk, pyk do każdego schoda, to wystarczy właściwie tak na dobrą sprawę puścić tam dwie skrętki i z każdej z tej skrętki dwie żyły zasilenie i minus, dwie żyły zasilenie i minus i po prostu puszczać od jednego do drugiego, tak jak tutaj, tylko ucha z jednego kabla, tak? Niektórzy montują oczka, mi się oczka nie podobają, stwierdziłem, że będzie pasek LED ukryty tutaj po całym schodzie i będzie ten schód po prostu podświetlany. Widziałem też, że niektórzy dają takie zatopione w pionie profile z LEDami, tylko że teraz takie coś może i fajnie wygląda, ale tutaj też znowu byłoby dużo sznutowania i dużo zabawy. Wydaje mi się, że niektórzy też twierdzą, że to działa tak jak kinkiet i widać wszelkie nierówności tu na ścianach. Wiadomo, że jak pójdzie układ, to będzie to może lepiej wyglądało, ale uważam, że dawanie pasków LED jest najłatwiejsze i najszybsze. Także proponuję, jakbyście sobie kiedyś robili to, jeżeli chcecie kaskadowe oświetlenie, to tak samo mówię, użyjcie skrętki, puśćcie sobie kilka takich magistral. Oczywiście nie musi być tyle, ile schodów, bo jest łatwiej. A jak ktoś sobie będzie chciał po prostu zrobić szybkie schody i po prostu, żeby się oświetlały wszystkie, no to ucho, ucho, ucho dopuszczamy, puszczamy sobie kabelek i tyle. Tu będzie sterownik i tyle. A odnośnie samych schodów, tak jak widzicie, no, będzie taki układ.
Miałem z tym duży problem, czy nie robić kwadratowych, ale by to wyszło za dużo. Każdy stopień, tak jak powiedziałem, jest wysoki na jakieś około 20 cm. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Starałem się to jakkolwiek to zrobić, jakkolwiek to zaszałować. No, teraz tylko czekać na wylanie. Jak wyleją, zobaczymy, jaki będzie tego efekt końcowy. Tego tutaj nie planuję zabudowywać, tutaj sobie to zostawię. Wsadzę jakąś skrzynkę, wsadzę jakieś krzesełko. Może to jakoś będzie fajnie wyglądało. Dajcie znać, co o tym myślicie. Długo nie nagrywałem, może komuś to się spodoba, może komuś to się przyda. Może ktoś mnie tutaj fajnie, czy fajnie, zhejtuje z bluzga, <laughs> zobaczymy. A może nie, a może ktoś pomyśli, że to jest fajnie zrobione. Dajcie znać. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.